Dzień dobry, Jacek Thiel, zapraszam na wieści z wejherowskiego ratusza. W sobotę czternastego kwietnia o godzinie dziesiątej obok pomnika głównego w Piaśnicy odbędzie się doroczna uroczystość z okazji Miesiąca Pamięci Narodowej. W czasie uroczystości z udziałem wojska przewidziane jest okolicznościowe wystąpienie wójta gminy Wejherowo, nabożeństwo, program artystyczny i apel pamięci salwą honorową w wykonaniu marynarzy Wejherowskiej Jednostki Wojskowej. Uroczystość zakończy składanie kwiatów pod pomnikiem. Stowarzyszenie Rodzina Piaśnicka przy parafii Chrystusa Króla w Wejherowie zaprasza w środę osiemnastego kwietnia o godzinie jedenastej na Plac Grunwaldzki na uroczystość poświęcenia pomnika E C Patria, zwanego popularnie Bramą Piaśnicką. W uroczystości przewidziany jest udział arcybiskupa metropolity archidiecezji gdańskiej księdza Sławoja Leszka Głódzia, a także władz miasta Wejherowa i okolicznych samorządów. Komunalny Związek Gmin Dolina Redy i Chylonki zaprasza i zachęca do korzystania z kolejnej objazdowej zbiórki odpadów niebezpiecznych, która odbędzie się w północnej części Wejherowa w sobotę czternastego kwietnia. Szczegółowy harmonogram zbiórki odpadów niebezpiecznych podany został w nowinach oraz na stronie miasta wejherowo kropka p l. To wszystkie informacje przygotowane w tym tygodniu. Do widzenia.